Chciała powiedzieć w tym dniu wszystkim gościom, którzy przyszli na tę uroczystość, rodzicom, co by chciała powiedzieć dla nich?
Dziękuję wszystkim za przybycie i za to, że jesteście.
A teraz specjalne zadanie dla jubilatki, ponieważ każdy z gości powie parę słów od siebie do mikrofonu i trzeba koło tej osoby stanąć. Najpierw może zaczniemy rodziców na końcu czy na początku? Na końcu. Tak? To zaczniemy od pana. Jubilatka wstaje, podchodzi tutaj do tego pana, wstaje za nim. Zobaczymy, co on w tym dniu powie dla niej i przekazujemy mikrofon po kolei.
Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Mam nadzieję, że twój G P S się poprawi, będzie wysyłał poprawną lokację i żebyś nie skończyła jak Rocky Balboa, bo przegrał ostatnią walkę.
Po kolei.
Dzień dobry. Wszystkiego najlepszego, Roksana, z okazji twoich osiemnastych urodzin. Pamiętaj, bardzo cię kocham. We wtorek praktyki, nie? Nie zapominamy oczywiście. Do przodu. Wszystkiego najlepszego, kocham cię.
Ja też Ci życzę wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, abyś się nigdy nie zmieniała, dużo miłości, radości, pomyślności. No i kocham Cię bardzo.
To co ja ci mogę życzyć? Dużo zdrówka, bo to najważniejsze.
Dużo zdrówka, pieniędzy i szczęścia.
Dużo zdrówka, pieniędzy i co sobie życzysz?
Do mikrofonu prosimy. Jeszcze raz, nie liczy się. Nie liczy się. Chcemy słyszeć.
Wszystkiego dobrego, zdrowia, dużo, dużo szczęścia i wszystkiej, wszelkiej pomyślności w życiu.
Z tamtej strony przechodzimy.
Dużo zdrowia, Roksana, dużo szczęścia, dużo pieniędzy, no i szczęścia, szczęścia, szczęścia.
Oczywiście zdrowia, jak od wszystkich, Roksanko, ale przede wszystkim takich wspaniałych ludzi, jak tutaj widzisz obok i takich jeszcze, którzy, na których możesz zawsze i będziesz mogła zawsze liczyć. I śmiało do przodu w życiu. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, zdania prawda. No i żeby się spełniły wszystkie twoje marzenia.
Natalka, ominęłaś.
Spełnienia marzeń wszystkich, nawet tych skrytych, takich nie do końca jeszcze ujawnionych i miłości w życiu, bo to jest ważne.
Tutaj te dwie panie teraz, pan rodzice na końcu.
Nie przejdzie wam.
My życzymy Ci wszystkiego dobrego, żebyś mogła się spełniać w tym, co lubisz i żeby dorosłe życie nie było trudne, nie przynosiło problemów, tylko samą pomyślność i szczęście.
Tutaj, tutaj pani.
Pani nie lubi mikrofonu.
Nie, ona się obraziła.
Roxanie, życzenia.
Jeszcze za mała.
E, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia i dużo, dużo miłości.
Z tamtej strony idziemy do rodziców.
Teraz do mamy. Nie wiem.
O, jeszcze ten pan.
Tak, nie, nie ujdziemy. To, na, to pół na końcu.
Wszystkiego najlepszego, szczęścia, dużo zdrówka. No i żeby ci się wszystkie marzenia spełniły, które masz i te teraz, i późniejsze. Nie wiem, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, sukcesów w pracy i żebyś zdała prawo jazdy.
Szczęście swojego samochodu. I co, i jeszcze ja?
Roxana, czego Tobie życzyć? Przede wszystkim dużo zdrowia i tego, czego sobie wymarzysz. Żeby ci się spełniło.
Dla Jolasi.
No, powiedz wszystkiego najlepszego. Ale nie, wszystkiego najlepszego, powiedz Roxanie, wszystkiego najlepszego.
Trzyma pan, bo zwali. Trzyma pan.
Wszystkiego najlepszego!
O, to jest bardzo chłopak, brawo. I co, zapraszamy do zabawy. Pani Roxano, włączamy muzę.